Jak Państwo widzicie, punkt szczepień masowych powszechnych w Gminnej Hali Sportowej w Piątnicy jest przygotowany, śmiem twierdzić, nawet perfekcyjnie. Będą pracowały w tym punkcie szczepień dwa zespoły, które zapewnia nam Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Łomży. Jeżeli chodzi o samą logistykę, mieszkańcy powiatu łomżyńskiego czy też inne osoby, które zarejestrują się w systemie, będą wchodziły głównym wejściem do Gminnej Hali Sportowej. Hala sportowa została podzielona na trzy strefy. Strefa rejestracji, strefa szczepień i strefa poczekalni. Wejście dla mieszkańców bądź uczestników szczepień będzie znajdowało się z jednej strony, a szczepieni będą wychodzili z drugiej strony. Szczepienia, co jest chyba dla wszystkich najważniejsze, rozpoczynamy 5 maja, czyli w przyszłą środę. Mamy zamówionych około 1000 sztuk szczepionki firmy Pfizer. Mamy nadzieję, że od środy do soboty uda nam się te 1000 szczepionek, znaczy wyszczepić około 1000 osób właśnie tą szczepionką.
Szanowni Państwo, Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Łomży, tak jak pan wójt powiedział, podejmuje wspólnie z gminą Piątnica działania mające na celu wyszczepienie naszych mieszkańców powiatu łomżyńskiego. Będziemy realizowali je przy udziale zespołów medycznych, przy udziale ratowników medycznych oraz wykwalifikowanych pielęgniarek. Działania będą zabezpieczone przez pogotowie ratunkowe w Łomży. Będą szczepiły dwa zespoły szczepiące. W sumie zakładamy, że w ciągu tygodnia wyszczepionych będzie około 500 osób przez jeden zespół, czyli w sumie powinniśmy wyszczepić 1000 osób w systemie tygodniowym. Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu łomżyńskiego do szczepień w gminie Piątnica.
Przestrzeń, którą dysponuje Gminna Hala Sportowa, naprawdę jest przygotowana perfekcyjnie, ale przede wszystkim zabezpieczona i spełniająca wszelkie kryteria, które zostały jakby nam narzucone czy przekazane do realizacji. Oprócz tego mamy też ozonator, mamy też zadymiacz, tak, czy zamgławiacz, przepraszam, zamgławiacz, gdzie po każdym dniu szczepień będziemy salę ozonować bądź Zamgławiać. Także jeszcze raz to, co pan dyrektor powiedział, zapraszamy wszystkich chętnych, szczególnie zapraszamy mieszkańców gminy Piątnica, zapraszamy mieszkańców całego powiatu, ale również osoby te, które będą miały ochotę zapisać się do systemu i uczestniczyć w szczepieniach w gminnej hali sportowej w Piątnicy.
Podsumowując to, co powiedział pan wójt i pan dyrektor, przekazujemy informację, że ruszamy ze szczepieniami od 5 maja. Będziemy szczepić tak długo, jak to będzie potrzebne. Średnio, tak jak tutaj już było wspomniane, tygodniowo planujemy zaszczepić 1000 osób, aczkolwiek jeżeli okaże się, że jest taka potrzeba, że mieszkańców czy też osób, które zgłoszą się na szczepienie, będzie więcej, wtedy możemy również uruchomić szczepienia w trybie weekendowym. Szczepienia odbywać się będą po godzinie 15 do godziny 20, 21, w zależności od tego, jak ten proces będzie szybko realizowany. Od tego też będzie zależna ilość osób wyszczepionych danego dnia. Zapraszamy mieszkańców, nie tylko mieszkańców naszego powiatu, bo tak naprawdę możemy szczepić już każdego z terenu całej Polski. Nie tylko osoby, które są w systemie zapisane już na szczepienia, czyli pamiętamy o tym, że to szło pod kątem, rejestracja szła rocznikowa, tak? Ale niedługo będzie możliwe zaszczepienie każdej osoby pełnoletniej 18+. W związku z tym również takie osoby zapraszamy. Chciałam przypomnieć również o tym, że osoby, które są już gdzieś zapisane, a na przykład termin szczepienia jest bardzo długi, tak, w porównaniu do tego, co możemy my tutaj zaoferować, również jest możliwość przepisania takiej osoby w systemie, bo bardzo dużo telefonów mamy właśnie z takim zapytaniem, czy jeżeli zapisany jestem w innym terminie, w innej miejscowości, czy tutaj mogę być zaszczepiony? Tak, tutaj możecie Państwo również być zaszczepieni. Jeśli chodzi o szczepionki, którymi dysponujemy w tym tygodniu, raczej w tygodniu, pierwszym tygodniu majowym, jest to Pfizer. Sukcesywnie będziemy zamawiać dostępne szczepionki, bo musimy pamiętać, że my dysponujemy tym, czym tak naprawdę dysponuje, co możemy otrzymać, tak? Oczywiście pod uwagę będziemy brać preferencje osób, które się do nas zgłaszają i na podstawie tego też będziemy starali się zamawiać te szczepionki. Tak jak już wcześniej zostało wspomniane, zrobiliśmy wszystko, żeby aspekty zabezpieczenia i reżimu sanitarnego zostały spełnione, dlatego drogi komunikacyjne w żaden sposób się nie krzyżują, co jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby zachować bezpieczeństwo. Odpowiednie metraże są również określone tak, żeby jak najmniej kontaktu z osobami niepożądanymi było. Zachowamy tutaj wszystkie zasady i reżimu sanitarnemu tak, aby osoby, które przychodzą tutaj się szczepić, były po prostu bezpieczne i czuły się bezpiecznie. Oprócz tego, że mamy dwa zespoły szczepiące, w poczekalni będzie przygotowana strefa również z ratownikiem medycznym, który będzie na bieżąco reagował.
Oraz będzie karetka pogotowia, która w razie jakiejś sytuacji tak trudnej, gdzie potrzebna jest jeszcze większa reakcja, to będzie też zabezpieczone. Dlatego, szanowni Państwo, zapraszamy do rejestracji. W tym punkcie pracuje dwóch koordynatorów. Dane kontaktowe tych osób znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych, również na stronie gminy Piątnica. Jeżeli Państwo macie jakiekolwiek pytania, to zapraszamy do kontaktu. Na tyle, ile jesteśmy, na tyle, ile możemy odpowiedzieć Państwu, odpowiemy. Postaramy się naprawdę przeprowadzić to w taki sposób, żeby to było sprawnie, szybko i bezpiecznie. Mamy też wiele zapytań odnośnie, bo tutaj już jako z ramienia gminy Piątnica, tak, mamy również wiele pytań odnośnie uczniów, co będzie w momencie, kiedy uczniowie wrócą do szkół. To tutaj pan dyrektor już wcześniej w rozmowach, tak, wspominał o tym, że bezpieczeństwo uczniów jest dla nas priorytetem i zrobimy wszystko, żeby dzieci mogły bezpiecznie wrócić do tej szkoły. Szkoła jest bardzo dużym obiektem, więc postaramy się, żeby to w żaden sposób nie kolidowało.